Dawaj.
Witajcie w kolejnej recenzji, już nie o figurkach, tylko o wyprodukowanych również przez Hasbro hełmach postaci z Gwiezdnej Sagi.
Nie są one za nowe. A, ja jestem Wakse Denal.
A ja Wakser. Serdecznie witamy i prosimy oglądać. No widzicie, wprowadziliśmy dwie zmiany, nie ma muzyki w tle i są dwa produkty. Dobrze, może zacznijmy od hełmu klona. Hełm klona. A tu.
Weź go tutaj tak bardziej na ten.
Tak, dobra. Na tło, zobaczcie. Jest trochę ubrudzony, ponieważ ma swoje lata.
Znaczy, no nie tak dużo, ale trochę ma.
Patrzcie, są zrobione tutaj szczegółowo ta lampka.
Nie rozumiem, co to.
Ja wiem, bo wiadomo mi z pewnych źródeł, że to służyło, żeby klony w ciemnej dżungli albo w jakiejś mrocznej jaskini mogły siebie zobaczyć, rozróżnić od droida.
Tak?
I tą lampką, jak był ktoś za klon za klonem, to się posługiwały.
No jak chcesz.
Chociaż nie są to pewne informacje, to tak się dowiedziałem.
Obróć teraz do środka.
Tu wypełnienie mamy.
Tutaj ten, wypełnienie, fajny wizjer.
Tak, i mikrofon.
Taki no. I mikrofon trochę tandetny.
Bardzo nieczuły. Dobra, może teraz od dźwięki.
No i tutaj...
Mamy klawisze do dźwięków.
Czekaj, nie w tą, nie w tą, w tą. To jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze.
Tak.
Tutaj są odgłosy żołnierzy.
All forward positions are advancing.
Żołnierzy, a tutaj komandorów.
The droid army is in full retreat. Roger that, sir.
No, to jest ten.
Gunships are holding at a safe distance.
I jeszcze
A w górę jest...
nadajnik i tak wygląda się w hełmie i
Come on, hurry!
Czekaj. Halo, halo. No, trochę działa.
Trochę, ale ma, ale słabe.
Ale słabo, słabo. Nie wiem. Widzicie tu?
I teraz ja zakładam.
Dobra, no. No to może przejdźmy do drugiego, co?
No, przechodzimy.
A, jeszcze widzicie tu? To jest specjalnie tak zrobione, bo tutaj się wyjmuje baterię, tylko tu trzeba rozwalać.
No, ale nie rozwalaj, nie rozwalaj.
No Boże, czy ja ci rozwalam?
No nie, ale no...
I hełm Lorda Vadera.
Miałeś zamiar.
Znanej postaci.
Tan, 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 tan.
Tam, taram, tam, ta, tam, tam, ta, tam. Dobra.
Zawsze wejście musi być.
I tu wypełnienie.
Znaczy tu...
I tu jest bardzo, bardzo czuły mikrofon.
Mikrofon. No nie widać go, bo... A nie, widać, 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 widać.
No, widać, widać.
Ale oni trochę mają ciemniej.
A
Tu ten wszystko.
taki profil, taki profil, tylny profil i kontrolka, tak.
I jeszcze kontrolka.
No, kolego Nenalku.
O, dobra, weź mnie zakręć. A. Tutaj są różne odgłosy. No, teraz akurat jest mikrofon. Bardzo czuły. Weź nie, no, ale on jest bardzo czuły. Tu ma inne odgłosy. Ten bardzo znany.
Ta, oddech.
I ten. Nie, ten nie działa. No, są trzy.
A taki tutaj zobaczcie hełm z filmu. No, różni się. I z tego profilu.
No, bo tamten wzorowano na Wojnach Klonów.
I tak. Wojna Klonów. No, żegnamy.
No, żegnam.
Następny odcinek też bardzo specjalny. Cieszymy się, że nas oglądacie coraz więcej i mamy widzów.
No, faktycznie.
No i więcej wyświetleń, no to jakiś sukces. Subskrybujcie.
Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę.
O tak.
No, siema.